Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj właśnie mam, jest niedziela, mam małą niespodziankę. Niespodziankę dla Natusi, jesteśmy w tramwaju. Czekamy na odjazd. Natusia się niecierpliwie ciekawe, co będzie za niespodziankę. Jak myślisz, co mamusia ma za niespodziankę? Gdzie jedziemy?
Nie wiem.
Nie wiesz? No, jak będziemy na miejscu, to pokażę. Na razie to jest niespodzianeczka dla Natusi.
Cześć.
No, mama, czekaj, bo ja to tu...
Jesteśmy na Eza Kino.
<laughs> No, będzie zobaczymy, jak to tu...
Fajnie jest. Zobaczcie.
No. Dobra. No. Popcorn duży jest. <laughs> I kola dużo też już jest. Mamy. Mamuśka. Natusia.
Cześć.
No to jest fajnie.
Cześć.
Idziemy.
I, i, i będziecie widzieli, jak, jak tutaj będą Elsa.
No, a my już z kina wyszłyśmy. Powiem, że Elza była bardzo fajna. Natusia, jak ci się podobała ta Elza?
Tak.
Co?
Dobra.
Było fajne, czy nie? Ta. No, ja powiem, że ta Elza nawet fajna bajeczka. Dużo opinii właśnie w internecie czytałam, że o, za ciemny film i tak dalej. Ale była nawet fajna, szybko nawet zleciało. Nacia tylko tymi się, tym siedzeniem się bawiła, bo można rozkładać, się położyć normalnie, nogi sobie położyć. Fajny ten fotel. Natuś? <laughs> No.
Cześć. A zdjęcie mi zrobiłaś? A cześć, cześć, cześć.
No.
Cześć.
No, tutaj mamy taki menu za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Frytki.
Dwie bułeczki, frytki i nuggetsy. No i cola.
I jeszcze
No ketchup to normalka.
piciu.
No.
I kola.
No, a my już wróciliśmy. Ja się wykąpałam, bo ja nie potrafię e, przyjść i się nie wykąpać. Prysznica wziąć u mnie to podstawa. Właśnie mam <laughs> maseczkę, kurde, to spada, to taka dziwna maseczka jest. Taka silikonowa, taki silikon. To wygląda jak taki kisiel. <laughs> Silikon masakra. <laughs> Jezu, jak wygląda, jakbym miała bliznę jakaś. I to jest jak w T K Maxie kupiłam trzy sztuki za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest z kolagenem. Ta maseczka kolagen zawiera i na piętnaście minut. Muszę piętnaście minut potrzymać, a ja dopiero zaczęłam tą mas-, dopiero ją mam nałożoną. To jeszcze chwilę ją będę musiała mieć, ale kurde spada. Dziwna ta maseczka jest ułożona tutaj mi na oczy do góry, tak nie za bardzo, tak na troszeczkę na inną twarz jest wycięta. No dziwna troszeczkę, ale niby dobra, no a my już tak... Ja to uwielbiam przyjść i się wykąpać, tak usiąść sobie na spokojnie, to maska mi się z ten piętnaście minut potrzymam, to kawuśkę sobie jeszcze zrobię. To już jest siedemnasta godzina, jak my przyszły. Wyszłyśmy po jeden, koło jedenastej, już siedemnasta, nie? Ale jak to mi zlatuje to, ta maseczka. O rany. Nie za fajna, taka na nakładanie, taka... Muszę tak trochę do góry. <laughs> Ale śmieszna. No a myśmy w tym właśnie w kino Astor były. I ten, i bilet dla mnie i dla Natasi za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dla mnie za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć i dla Natasi. Do szesnastej godziny jest taniej, a po szesnastej już troszeczkę droższy. I też właśnie są różne ceny, bo tam jest na takie normalne te, i te loże. Loże to jakoś euro chyba więcej. No i na trzy D, jak ktoś chce iść na film trzy D, no to euro tam jeszcze za okulary jakoś. Ja chciałam iść na to trzy D, ale ta Elza to niby nie była w trzy D, nie wiem. Albo miejsca nie było, albo w ogóle nie było tak. Ale Natusi się podobało, tylko ona taka mała wierci piętka, ale jakoś ta bajka szybko nam zleciała. Taka nawet bardzo fajna, dużo opinii. E, słyszałam właśnie takich opinii, że ta bajka niby dla pięcio... O Jezu, jak to spada. Dla pięcioletnich i sześcioletnich dzieci to nie jest. Że to się dzieciom nie podoba, że za ciemny film, a mojej Natusi się bardzo podobało. Ona taka trochę wiercipiętka była, ale jej się ten film bardzo podobał. Tam jeszcze kupiłyśmy sobie popcorn, kole. Duża porcja tego popcornu i coli, no to osiem euro, coś tam dziewięć euro kosztował. I te żelki Natasia sobie wzięła, to dwa euro za sto gramów. Ale ten, jej to najbardziej się podobał ten fotel, bo tam fotele takie rozkładane, można sobie regulować jak się chce i nogi do góry można tego. To tak fajnie, bo wtedy nogi nie bolą, nie? Jak sobie można właśnie też przy nogach regulować, to taki fotel jest super.
No, no to tym się Natasia naj, chyba najbardziej jej się to w tym, w tym kinie podobało. Kurczę, ale ta maska strasznie... Tutaj jest taka... Taka żelowa ta maska. Taki od tego kiślu. <laughs> Masakra. No ale potrzymam jeszcze czternaście minut czy trzynaście i ściągnę. Zobaczę, jakie efekty będą. Ale fajnie. No, to ona tu się niespodziankę zrobiła, ona tu mi się podobało. Ona mi cały czas mówiła, mama, kiedy pójdziemy na tą Elzę, kiedy, kiedy. No i dobra, i poszłyśmy w końcu na tą Elzę. Chociaż my pierwszy raz do kina, nie? Ale tak mówiąc, to jak ja bym miała codziennie, tak raz w tygodniu chodzić, to trochę drogi taki wydatek. sto euro bym musiała mieć na miesiąc, nie? To troszkę drogi, ale raz na jakiś czas można się wyjść wybrać. Mówiłam, że następnym razem, jak fajna bajka będzie, to na pewno też pójdziemy. Dobra, to życzę wam miłego wieczorku, no i do usłyszenia, do następnego. Pa!